Cześć kochani, witajcie bardzo to bardzo serdecznie w dość ciekawym materiale, mianowicie będzie to materiał przedstawiający wam moją ulubioną premkę w World of Tanks. Tutaj widzicie Progetto, ale dlaczego to jest Progetto? Myślę, że ta bitwa wam to idealnie zobrazuje. Nagrałem już jeden odcinek odnośnie Progetto M czterdzieści sześć. Uważam go za świetny, ale to świetny pojazd. Jest to premka, która naprawdę daje mi wiele przyjemności z gry, to jest raz, a dwa przede wszystkim umożliwia mi dużą uniwersalność w bitwie. To może być głupie, bo to jest pojazd, który jest bez pancerza, ale to jest bardzo, a to bardzo mobilny, to jest raz. Dwa, ten pojazd posiada niesamowite działko, mogę powiedzieć tak. Może tutaj penetracja nie jest jakoś przenajwiększa na świecie, ale sam fakt, ta długość strzału, wystrzału pocisku pomiędzy odpowiednimi pociskami jest po prostu the best. Dwie sekundy ma tutaj działko, które ma dwieście czterdzieści uszkodzeń, dwieście dwanaście penetracji, na zwykłych dwieście pięćdziesiąt dziewięć na goldzie. Tutaj wiesz co, zawsze jadę praktycznie większością czołgów na, można powiedzieć, sektor właśnie jeden dwa. Tutaj wykryłem M czterdzieści osiem, jak to widzicie, R P Z. Celuję tutaj na spokojnie do gościa. Tutaj próbuję jakoś tak go po-, postrzelać, że tak za bardzo się też nie wychyla, czy nie dostać ogólnie strzała. I tutaj za chwilę zobaczycie, jak ta bitwa naprawdę na chillu mi poszła i potem też wam wkleję między innymi na końcu kilka wycinków z innych bitew, jeżeli chodzi o ekrany końcowe, że wam udowodnić, dlaczego moim zdaniem to jest premka, którą każdy w miarę ogarnięty gracz w tej grze powinien mieć. Gdyby dało się przejść przepustkę bitewną bez limitu punktów, mówię wam szczerze, żebym tylko grał tym pojazdem. Praktycznie większość bitew jest na top piątkę, top trójkę w drużynie, przeważnie. Nie gram na goldzie, rzadko kiedy tutaj używam golda, gram zwykłymi pestkami. Gram tym głównie jak typowo zarabiaczką. Nie muszę tutaj kombinować zbytnio. Ten czołg jest naprawdę fenomenalny. Też widzicie, mój poziom trzysta czternaście na tym pojeździe, to chyba też samo mówi za siebie, ile ja tym pojazdem gram. Uważam go za praktycznie najlepszą premkę chyba, którą mam w swoim garażu. Nie widzę innej premki, która by dawała mi tyle przyjemności. Od jakiegoś czasu dobrze mi się grało T osiem trzy dwa czy chociażby Baraskiem. Są to inne pojazdy. Co by nie mówić, Barask ma ten, powiedzmy tą wadę, że posiada dość długie przeładowanie i nie ma tego systemu doładowywania. Ten system doładowania w Progetto to jest picabello. Najlepsze rozwiązanie, jakie mogło być chyba w tym pojeździe. Tak samo dobrze mi się gra T siedemdziesiąt siedem, który ma zwykły magazynek, ale też odległość między pociskami dwie sekundy. Powiem wam, że te pojazdy mają bardzo szybkie przeładowanie między pociskami. To jest fenomen. I zobaczcie, minęło niecałe, yy, nie, no dobrze, minęły dwie minuty bitwy, już mam dwa fragi. Tak widzicie, wstrzeliwuję się w te wszystkie weak spoty. Tu mam też wkleję, jak wygląda ten pojazd, jeżeli chodzi o moje wyposażenie, moje Ulepszenia polowe chociażby, a nie gram na ani fioletowych, ani na różowych materiałach, gram tylko, tylko na zwykłych, standardowych, więc ten czołg, gdybym jeszcze założył tutaj fioletowe, to byłby jeszcze większe spustoszenie, a już i tak jest naprawdę moim zdaniem świetny po prostu. I ta bitwa może się wydać, że będę kradł fragi, a to nie do końca jest tak. Uznałem po prostu, że miałem też jakąś tam misję za zrobienie tych po prostu fragów, uznałem, że po, a se po prostu tak pokombinuję, postrzelam, zobaczymy, co po prostu wyjdzie. To była kolejna bitwa bez, powiem wam, bez spiny. Miałem ten dzień tak dobry, że praktycznie co chwilę siadałem bitwy po cztery, cztery i pół, pięć tysięcy uszkodzeń na tym czołgu. Także passa od dłuższego czasu na Progetto moja jest naprawdę dobra. Co prawda nie potrafię wbić trzeciej odznaki biegłości, mam tylko dwie, ale uważam, że ten czołg to jest coś pięknego. To jest naprawdę coś, coś pięknego. Jak to możecie zauważyć, jadę sobie teraz ogólnie po kolejne pojazdy, mam trzy fragi już, więc sześć jak do was mówię. Pojawia mi się tam Super Hellcat. No, no, mój błąd z tą celnością, mój błąd, nie przycelowałem. Tam na przykład jest ta sama Wente i patrzcie, jedna pestka wchodzi, druga niestety nie, więc to też nie jest tak, że idealnie będziecie zawsze trafiać. Można by to poprawić teoretycznie poprzez mniejsze kółko, ale tutaj bardziej stawiam, co by nie mówić, na stabilizator, wentylację, jako że to jest magazynek i tutaj jeszcze mam chyba bodajże optykę, za chwilkę też te moduły wkleiłem wcześniej, tam będziecie wiedzieć dokładnie. Ten czołg dzięki tym też rozwiązaniom, dzięki temu, że mam dosyć dużo tych perków na swojej załodze, mianowicie tu mam wkleję, jakie mam i ile ich mam, po ikonie, po ikonie będziecie też widzieli, to, to jest naprawdę totalna przyjemność. Już zobaczcie, mam już pięć fragów praktycznie poleciało i co prawda tak, to jest topka, co by nie mówić, to nie są dychy, no mogą niektórzy powiedzieć, że oczywiście, wow, super wynik jak na topkę. No ale kurka wodna, komu zdarzają się często takie bitwy z takim wynikiem, jak będziecie już za chwilę mogli zaobserwować. No wydaje mi się, że to nie jest aż tak powszechne. Co prawda u mnie już tych wyników troszeczkę w mojej, moim dorobku, jeżeli chodzi o gracza czołgowego, to troszeczkę tych bitew wpadło, aczkolwiek uważam, że to jest i tak fenomenalny, ale to fenomenalny naprawdę pojazd. To jadę z T pięćdziesiąt cztery mod jeden, jako że on ma też lepszy pancerz do Hellcata, uznałem, że nie będę marnować jeszcze ogólnie H P. Popatrzcie, jeszcze ogólnie mamy stratę tysiąc H P przeszło. Tutaj Gowinka, Gowika nie trafia praktycznie we mnie, nie wiem co tam się z tym gościem działo. Tutaj postanowiłem, że okej, dodaję pocisk, przyceluję, niszczę siedem już fragów praktycznie. Powiem wam, że nawet nie zobaczyłem w tej bitwie, ile tych fragów jest, uznałem, że okej, coś tam wpada, spoko. Tutaj pojawia się szpatułka. Mój T pięćdziesiąt cztery mod jeden teoretycznie obrywa. Ja to uznałem, że okej, muszę już tak powoli patrzeć na tą drużynę. Jest tutaj dziewięć do siedmiu, teoretycznie mamy przewagę, aczkolwiek patrząc po tych wszystkich graczach, to nie wiem, na co mogę się spodziewać. No i tak, jest jedenaście do siedmiu, spoko. Mamy ósmy frag już na naszym koncie. Już ósmy frag. Zostało czterech graczy w drużynie przeciwnej. Teoretycznie mamy ogromną przewagę, co by nie patrzeć, teoretycznie. Mamy też ogólnie przewagę prawie siedemset H P, jeżeli chodzi o to. Ja mam na razie trzy tysiące sto jedenaście uszkodzeń, dziewięćset sześćdziesiąt osiem punktów po spocie. I patrzcie, nie jechałem na pałę Nie jechałem na pałę tam, między tamten obszar, między tamte skałki. Nie, uznałem, że okej. Oflankuję to na spokojnie, gdyż tak, mam siedemset sześćdziesiąt siedem, siedemset sześćdziesiąt sześć H P i popatrzcie, pojawia się T trzydzieści cztery jeden. Tu jest A M X, dobrze, że tam nie pojechałem, bo już bym może by nawet wygrał tą konfrontację z T trzydzieści cztery, ale bym stracił praktycznie większość mojego H P. Tak stawiam, przynajmniej dwa pociski by mi zadał spokojnie. No i teraz tak, tam jest niestety biedny T czterdzieści cztery sto. A, tak, T czterdzieści cztery sto. On tam się niby klepie, ale no niestety pada. T trzydzieści cztery jeden go wykończył. No i mamy tak, jedenaście do dziewięciu, tysiąc dwieście H P przewagi. Tam patrzę, jeszcze jest Skoda, myślałem, a se może uczknę, może będzie ten dziewiąty frag, kto wie, ale nie będę tutaj się jakoś spinał, bo wiadomo, jak ktoś spina, to potem często mi niestety w tych bitwach nie wychodzi. Tutaj krążyłem po tej mapce, kombinowałem, co i jak, gdzie by tutaj podjechać, a może tu, a może tam podjechać, że wiecie, nie dostać spota za chwilę po prostu i nie pożegnać się szybciutko ze swoim życiem. Wiadomo, jeszcze załaduję, powiedzmy sobie, Forest Spirit, czyli dosyć mocny niszczyciel H K, polosuje mu, przebije mnie i ściągnie na hita. Tego byśmy jednak nie chcieli. A patrzyłem, ok, dziesięć, osiem fragów, no to już jest szansa na fulla, czemu by nie w sumie. Pokombinuję trochę, zobaczę, co z tego wyjdzie i popatrzcie, tutaj wyjeżdża E M X A C czterdzieści sześć. Dostaję jedną, drugą peskę, trzy tysiące, prawie czterysta H P na moim koncie. Mam dziewięć fragów, tutaj mi pokazuje się T trzydzieści cztery jeden i jednocześnie uważam, aby nie oberwać z tamtej strony, jak i stąd, ewentualnie jakoś stąd. Więc tutaj chowam się za tym kamieniem, poczekałem troszeczkę, poprosiłem moich sojuszników o wsparcie, będę, o wsparcie, będę im też troszeczkę spamił jednak, że tutaj podjechali jak najszybciej. No wiecie, teoretycznie mogę się wychylić, to też to jest za sztuka ogólnie się wychylić i znowu zdejmować H P. Tutaj cudem mi wchodzi ogólnie ten strzał z biodra, T trzydzieści cztery jeden nie trafia, ja drugim pociskiem strzelam, trzecim dobijam, mam dziesięć fragów. Medal Poola już jest na moim koncie. I teraz tak pomyślałem, ok, mam cztery kafle praktycznie na swoim koncie, można by rzec dziesięć fragów, mogę pojechać i tak mamy przewagę, ale znając jak to ogólnie bywa w tym wocie, wiem, że niestety patrząc po moich sojusznikach, że wszyscy są na dobitkę praktycznie. Kilana ma skromne czterysta osiemnaście H P, Super Hellcat ma sześćdziesiąt cztery, artyleria to no trzysta pięćdziesiąt, ale i tak jest na ściągnięcie. Ja pięćset czterdzieści teoretycznie, suczka bije po te pięćset dwadzieścia bodajże, więc teoretycznie jakby nie polosowało, to jest szansa, że przeżyje, ale uznałem, że niech wszyscy wiadą na raz, ja też wjadę, kogoś ściągnie, a reszta powinna spokojnie tego Forest Spirita dobić. No i tam pierwszy jest Super Hellcat. Ja tam jadę za chwilkę, zaraz obok naszej Kilany, akurat uznałem, że pojadę to, tą stroną, skoro Super Hellcat i tamten, tutaj będziemy się wszyscy pchać też jedną flanką, tylko po prostu weźmiemy z kilku stron, wyjedziemy na tego przeciwnika i tak też robią.
Nie atakuję na początek, nie wylewam się jakoś super, bo wiadomo, że Forest Spirit ma dość spoko kamuflaż i pokazuje się gdzieś tam za tymi torami, za górką. Uznałem, że na razie przyceluję, popatrzę, może coś zobaczę, jako że po prostu nie było przestrzału, no to myślę, a dobra, pojadę sobie, może będzie przy okazji jeszcze jedenasty frag, w sumie spoko. Miałem też z poprzednich patrzy dla was kilka bitew, w tym bitewkę z Pawianem akurat z tego trybu specjalnego. Udało mi się z nim pograć. Chciałem wam to ponagrywać, ale oczywiście World of Tanks jest taka niesamowita gra, że jak macie aktualizację, nawet takiej nie zainstalujecie, tylko wam pobierze gdzieś do pamięci podręcznej, to już nie odpalicie gry. No i tak, tutaj widzę, że Forest Spirit mnie nie widzi. Teraz się obraca, ja tutaj zebrałem, jedenaście H P mi zostało, no i oczywiście nagle się pojawia Hellcat i dobijamy przeciwnika. cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt pięć widocznych uszkodzeń, tysiąc sto siedem po mojej asyście, dziesięć fragów i tak ta bitwa się klasyfikuje. Tutaj wam za chwilkę też ogólnie pokażę inne moje, powiedzmy sobie, jakieś osiągnięcia na tym pojeździe i też powiem wam, dlaczego uważam, że ta premka jest naprawdę warta uwagi. Tak jak już wspominałem, szybkostrzelność, mobilność, dobry kamuflaż, niska cena pocisków, szybkie przeładowanie, duży D P M, co by nie mówić. Całkiem przyjemna maszynka w skrócie do gry. Oczywiście są też inne maszynki, to nie jest tak, że dla każdego ten pojazd będzie może najlepszy. Ja też początkowo jak go zakupiłem, nie podchodziłem do niego jakoś super optymistycznie. Aczkolwiek, patrząc na to, co jest tutaj, uważam, że to jest naprawdę jeden z przyjemniejszych pojazdów, jakie mam w swoim garażu i osobiście mogę go na pewno serdecznie polecić ze swojej strony. A wielokrotnie patrząc na jakieś różne polecenia czy opinie youtuberów miałem tak, że niestety dany czołg, pomimo ich zachwalania, jaki on jest niesamowity, u mnie totalnie był niewypałem. Tutaj mogę spokojnie wam powiedzieć, że ten czołg jest naprawdę, naprawdę fajny. Przyjemnie się nim gra, jest komfortowy i co by nie powiedzieć, myślę, że nie powinniście być rozczarowani, jeżeli nim troszeczkę pogracie i macie troszeczkę oleju w głowie i potraficie co nieco ugrać czołgami bez pancerza. Nadaje się on też do spotowania, niejednokrotnie wykrywam pojazdy oddalone ode mnie daleko, gdzie stoją lighty u mnie w drużynie i nie potrafią ich wykryć. Jak macie odpowiednie moduły, odpowiednie ulepszenia bojowe, czy <laughs> troszeczkę oleju w głowie, to ten czołg naprawdę potrafi serdecznie oddać. I gram dopiero kilka dni przepustkę bitewną, już mam praktycznie trzysta punktów nabite i będę miał problem, że będę chciał za chwilę grać kolejnymi pojazdami, które mniej lubię, co by nie mówić. No ale niestety nie można tylko grać jednym czołgiem, no tak to niestety w życiu bywa, więc co by nie powiedzieć, ja wam go serdecznie polecam, uważam, że to jest fajna maszynka. No i to będzie chyba tyle. Jeżeli macie jakieś swoje zdania, może macie jakąś swoją ulubioną premkę, dajcie mi znać. Tak jak ja mówiłem, ode mnie to jest najlepsza osobiście uważam premka na ósmym poziomie w grze. Takie jest moje skromne zdanie, jest najbardziej uniwersalna i najwięcej mam przyjemnych, dobrych zarobkowo oraz pod względem fanu bitew.
Także ja wam tutaj serdecznie polecam. Ale również chciałem tutaj pokazać jeszcze kilka innych ekranów, które będą wam gdzieś te prawdopodobnie fotki przebijały się, jeżeli chodzi o jakieś tam, powiedzmy, osiągnięcia z innych bitew. Bardzo wysoki to jest próg, jeżeli chodzi o wbicie masterki, to też pokazuje, jak dobrze gracze grają tym czołgiem, że on dalej jest bardzo, bardzo wysoko postawiony. I wiem, że z prototypo, ja niestety nim nie grałem, nie mam porównania. Mogę wam powiedzieć tylko na podstawie tych pojazdów, które mam, a mam ich dość sporo. Z tych typowo metowych. Mam Skodę T pięćdziesiąt trzy, co była kiedyś fenomenalna, mam chociażby Baraska, mam naprawdę pozostałych premek dużo, dużo. Mogliście tam widzieć na moich materiałach, na streamach, ewentualnie możecie sobie wejść na WotLife'a, zobaczyć mój profil i tam będziecie mieli te wszystkie premki, które mam, którymi przynajmniej grałem i są w moim garażu, to możecie zobaczyć, jakie pojazdy tam są, a uważam, że naprawdę ta premka jest naprawdę godna polecenia, jeżeli tam przykład robicie jeszcze jakąś zniżkę, albo powiedzmy wam wylosuję w jakiejś paczce, czy chociażby będziecie mieć jakiś kupon zniżkowy, jak pojawi się okazja w sklepie, to myślę, że te sto dwadzieścia czy tam ileś tam złotych można wydać, tym bardziej jak, nie wiem, macie niewiele tych premek, albo po prostu szukacie czegoś fajnego, to to jest serdecznie godny czołg polecenia. Ja na razie z wami się będę żegnał, dziękuję wam za oglądanie tego materiału, zapraszam was do subskrypcji, gdyż sporo osób tego jeszcze nie robi, a bardzo mi zależy, że ten kanał się rozwijał i tutaj, że ta społeczność rosła, a także was zapraszam serdecznie na mój drugi kanał vlogowy, gdzieś tutaj powinno być jakaś przebitka, teraz może gdzieś tutaj, może gdzieś tutaj, gdzieś tam w rogu ekranu. Link, odniesienie jakieś takie. I serdecznie was tam zapraszam. Zupełnie inny content, content live, bardziej taki lifestyle'owy, jakiś ogólnie opowiadanie o moim hobby, jakiejś o akwarystyce, czy jakieś robótki domowe, czy chociażby kwestie z remontu naszego. Naprawdę jest to tam sporo, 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 myślę, w miarę ciekawych treści i każdy znajdzie coś dla siebie. Nie jest tak tutaj, że tylko po prostu gra-, gadam o jakichś gierkach, czy jakoś po prostu gram, tylko faktycznie tam jest zupełnie luźniejszy content i możecie coś też się, myślę, w jakimś stopniu nauczyć i coś możecie dla siebie wyciągnąć. Także serdecznie was tam zapraszam. Kanał ma praktycznie, można powiedzieć, że miesiąc i już tam troszeczkę te treści się pojawiło, a obecnie zabrałem się za chwilę na, za montaż kolejnego materiału z serii remontowej. Także was tam serdecznie zapraszam. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się moi drodzy i życzę wam spokojnego, udanego tygodnia. W zależności od tego, kiedy to oglądacie, i spokojnego, miłego dzionka. Cześć! Cześć kochani, chciałem was jeszcze bardzo serdecznie zaprosić na mój drugi kanał, kanał vlogowy, na którym pojawia się już kilka treści, między innymi z serii remontowej, jakiś luźny vlog oraz seria akwarystyczna. Także was tam serdecznie zapraszam, jest to coś zupełnie, ale to zupełnie innego niż content, który macie tutaj. Jeżeli lubicie takie luźne pogaduchy, jakieś poradniki, jakieś materiały może do it yourself, może jakieś takie materiały instruktażowe, bądź po prostu takie formy dzienników, albo po prostu jak ktoś po prostu gada coś tam w tle, to was serdecznie zapraszam. Może wam to się spodoba, dajcie znać. To tyle z autopromocji. Dziękuję wam, trzymajcie się i do usłyszenia.